Miałeś nie nagrywać.
Czego?
Tego.
To pij szybciej.
Nagry nagrywaj.
No. Nie umiem!
Siemanko.
Zaczynamy kopki!
Witamy Was w kolejnym odcinku. No i co? Zrobiliśmy dzisiaj rundkę po naszych stałych miejscówkach.
Okolicach.
Niestety wylądowaliśmy na tym polu, e, może niestety, no może niestety albo niestety.
Gdzie ostatnio
Nie ma nic nowego, wy-, wylądowaliśmy na polu z ostatnich dwóch odcinków. Także poprawiamy kolejny raz. Mamy nadzieję, że coś się uda ciekawego znaleźć. A jak będzie, to zaraz się przekonacie.
się okaże. Czym? Praniu.
My się szykujemy i widzimy się przy kolejnym dołeczku.
Jeszcze nie.
No i zaczęło się. Jest pierwszy sygnał, także kopiemy sobie go na żywo. Tomek już znalazł szyld, a czy szyld, no dziurkę od klucza. Także pewnie zobaczycie gdzieś tam później. A co tutaj tym razem? A tu? Ja myślałem, że standardowo będzie śmieć na samym początku, a to coś takiego dziwnego. Sorry, że tak. A co to było? Tu trochę jakieś rozdziawione, tu jakieś takie rzeczy. Wąsy. Nie wiem, co to było. Nie mam żadnego przypuszczenia. Aby ktoś miał pomysła, to śmiało piszcie w komentarzu. No, a ja się włączam przy jakimś już kolejnym fajnym fanciku. Trochę czasu już za nami. No i nie mogę powiedzieć, że to pierwszy fant, ale w zasadzie trzeci. Tylko że no można powiedzieć taki, który się nadaje już do pokazania, bo pierwszy to był guzik, ale całkowicie niekompletny, w zasadzie tak jakby połowa guzika. Ta fajniejsza część z jakimś wzorkiem gdzieś została zagubiona. Drugi fancik to kuleczka, ale taka no jedna czwarta z tej. No a ta już dosyć duży kaliber, więc się włączam, żeby pokazać. No co, na razie słabo. Oczywiście folijek, kurde, od groma. Ale nie poddajemy się i szukamy. Tym razem jestem tu dosłownie na samej krawędzi pola. No i wygląda na to, że wpada pierwsza krągłość. Patrzcie tutaj.
Ale co to będzie? O kurde. O kurde. <laughs> Jest srebro! <laughs> Jest, jest! <laughs> Kurde, jest srebro. <laughs> Czekajcie, poprysnę, ale coś, wydaje mi się, że będzie coś fajnego. Czekajcie, już wygrzebię tego, ale kurde, mam przeczucia, że będzie naprawdę petarda. <laughs> O kurde. Chyba, że, chyba, że zwykły edek, czy coś fajniejszego. Czekajcie, przemyję i się włączam. Słuchajcie, patrzcie na to. No jest piękne, piękne sreberko. Na pewno nie edek. Gębę nie rozpoznaję, więc prawdopodobnie coś, czego jeszcze nie trafiłem. Ale jaki stan, kurde, no mega. <laughs> Ale oczy wytrzeszczył, ja pierdzielę. <laughs> Patrz.
No, piękności. Ale ładnym stanie, pięknie.
No. I to coś jeszcze takiego nie mam, na pewno. Bo nie kojarzę tej twarzy.
Nierówne, nierówne bicie, no super. Ekstra.
Kurde, i na krawędzi, a tu żeśmy się kręcili. Ania chyba chodziła tędy, nie wiem czy tak przy samej krawędzi. Ostatnim razem. No ale wyszło. No i jest gitara. <laughs> Ja już mam dzień zrobiony. Kurde, jak na razie szału nie było. Od groma tych śmieci. Te złote foliki to dobijają, bo za każdym razem się wykopuje i świeci się na złoto. Już człowiek myśli, że będzie coś fajniejszego, a to kurde ta folika. No po jakimś czasie to siłą rzeczy, kurde, nie ten, nie spodziewasz się niczego innego, tylko tej foliki zasranej. Ale tym razem, kurde, <laughs> piękne sreberko. Ja jestem happy. <laughs> A jak wam się podoba, to pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Kto jeszcze nie subskrybuje. Ja lecę dalej i trzymajcie kciuki, żeby wyszło coś jeszcze fajniejszego. Kurde, idę do Tomka, bo tak się wydarł, że ja pierniczę, musi mieć niezłą petardę. Zaraz zobaczycie. <laughs> Co masz?
Kurwa, gotowy? Gotowy?
No kurde, gotowy. O kurde, ale ładny. Ja pierdzielę.
<laughs>
A tu krążył, krążył przy tej drodze i wykrążył, kurde. <laughs>
Ale wyskoczył.
O, ładne.
No to już jest... To już jest cudo.
Piękne, piękne.
Kurwa.
No. A super, super. Dawaj, przemyj trochę.
Ale ja kojarzę już tą monetę, nie?
Tak?
No, tylko nie wiem, czy one takie duże były, te co już miałem, czy...
Ja nie wiem, czy takiego połamanca czasem nie mam jednego, coś w tym stylu.
Czy, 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 czy... No, połamaniec na pewno był, ale czy one takie duże, czy czasem nie były mniejsze? Może to być jakiś trochę wyższy nominał, nie? Bo coś kojarzy mi się ta monetka. No ale fajnie, kurde, do, do czyszczenia.
No piękne. Piękne.
No. Super, gratulacje.
Dzięki.
<laughs> Kurde, ja idę do ten, ja idę yy, wzdłuż do drogi, do tego, do samochodu i zrobimy jakąś chyba przerwę, co?
Ale kurwa, traf. A ja sobie tu paseczkiem, zobacz, robię te paski po kolei, nie?
Co pan myślisz? Czy teraz jesteś w ciągu?
Myślę, że nie, myślę, że na razie jestem w transie, także...
<laughs> No ja, zanim ja dojdę tam do samochodu, to jeszcze chwila minie. Super. Nastał czas przerwy. No a tu mamy takie złoto, kurde. <laughs> Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Tomasz. <laughs> Słuchajcie, buła zjedzona. Czas się wziąć do roboty. Teraz jeszcze Ania musi coś fajnego wykopać, jakąś sreberko i możemy wracać. Chociaż Ania już ma fajnego fanta, ale to wam pokażę na podsumowaniu. Eee, no co? Trzeba trochę popracować. I można powiedzieć, że pierwszy fancik, w zasadzie drugi fancik po przerwie wchodzi plomba, ale to standardowa guano. Tylko tym razem nie guano Peru, tylko jakieś inne. Ale włączyłem się z tym, bo bardzo ładnie widoczna jest. A pierwszy fancik to był, był kawałeczek klamerki. Dobra, lecę dalej. Może uda się coś ciekawego jeszcze znaleźć. A słuchajcie, taki niemrawy sygnał był i mam coś głębszego. Zobaczymy, może uda się na żywo wykopać. Co to będzie, nie mam pojęcia. Być może, no, może być złom. Dość mocny sygnał. Ale może akurat coś głębszego, fajnego. Raczej nie, już to mam. O, jest fajny, fajniejszy, głębszy sygnał. Kurde, drut. Jeszcze gdzieś tam idzie. O ty kurde, patrz. Makaron.
Nie, za lekki. Już tak mi się zabłyszczało, myślałem, że może srebrne jakieś. <laughs> Ale nie, za, za lekkie to. Dobra. No już kręcimy się przy wyjściu. Także będzie chyba jeden z ostatnich sygnałów nagranych. Dlatego, że kurde, po tej przerwie to niewiele wychodzi. Już jest prawie piąta godzina, także trzeba powoli się zbierać. A nie miałem nawet co wam nagrać. Coś małego mamy tutaj. Kurde, gdzie to? Dobra, coś mam. Ale co to będzie, to... To nie wiem, jakiś chyba kawałek miedziuszki. Dziwnie to wygląda. Powiem wam, nagrywam jeden z ostatnich sygnałów, kurde, i, i chyba najciekawsze, co, co się do tej pory trafiło po przerwie, oprócz tego, że kulki zbierałem. Co to kurde jest? Wygląda, jakby jakieś zdobienie było. Nie wiem. Myślałem, że może od kluczyka do zegarka. Ale to wygląda, jakby było jakby lekko, o tutaj, lekko pozłacane. Nie wiem. Nie wiem, co to mogło być. No taki fancik, ale prawdopodobnie będzie ostatni, bo Ania już widzę wróciła do samochodu. Tomek też tam się kręci przy wejściu, więc raczej to będzie jeden z, z ostatnich sygnałów. Jak nie ostatni. Na pewno widzimy się na, podsuwa- na podsumowaniu. No i podsumowania nadszedł czas. Tomka fanty, chyba najlepsze. Póki co. Srebro. No to już widzieliście na filmie. Tu jakaś, jakaś odznaka. Nie wiemy co to. Klamereczka. Jakieś monetki, guziki. Różne inne rozmaitości. E, u mnie co? Kulki, kilka plomb, kilka, w zasadzie dwie. Tą jedną widzieliście, ta druga, kurczę. Nie, nic nie, się nie dopatrzyłem niczego, więc nie wiem, co to za plomba. Jakieś zwłoki guziczków, klamerki i to nie wiadomo co.
No i u mnie mój fan dnia, no to sreberko. Też do identyfikacji. Jakieś tam przypuszczenia są, ale to pewnie będziecie mieć w opisie yy, podane. No i Ania. Ania jakieś zwłoki monetek.
A u mnie jest
Nabijka, trochę kulek. No i tu jest fancior, kurde, Ani. Przepiękny glinia, gliniany, chciałem powiedzieć, kurde, ołowiany dzbanuszek taki. Nie wiadomo, czy to było jako zabawka, jakaś ozdoba, czy to miało do czegoś służyć, ale wygląda bardzo ładnie. O, tak to się prezentuje. O, kulki się do kulek posypały. Tomka moneta też mi się wydaje, że, że już takie coś gdzieś kiedyś widziałem, ale to jest kwestia znalezienia w książce, co to było. Wydaje mi się, że już takie coś miałem, także fajnie, nie wyszło tego jakoś nie wiadomo jak, za, jak dużo, ale wyszło po srebrze i w całkiem dobrym stanie. A najważniejsze, że pochodzone. Człowiek się przewietrzył, zjadł pysznej kiełbasy, za co ci, Tomasz, <laughs> dziękujemy bardzo.
tak zjadł, że się ledwo chyba
Ale po
Na, na, na,
chodziło po przerwie.
przerwie to już było koniec.
na zdrowie.
To trzeba było zrobić tego grilla na sam koniec, bo już nikt nie miał ochoty chodzić. No, także jak się podobało, pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach, no i co?
Za dużo kiełbasy po prostu wziął. A że to Paweł zawiódł.
Paweł!
To Paweł miał być, no.
A, no tak, no Paweł miał być jeszcze.
I musieliśmy, i musieliśmy...
Bo musieliśmy jego przydział zjeść i to przeważyło.
No i dlatego tak wyszło.
I to przeciążyło nas, kurde.
O jedna, o jedna za dużo.
No.
No.
Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Pa.
Pożegnaj się.
Łysy. <laughs>